Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W tym świętym miejscu przy wystawionym Najświętszym Sakramencie na tle figurki Dzieciątka Jezus, słynącej cudami, Dzieciątko Jezus Koletańskie. W tym sanktuarium, w którym szczególną cześć odbiera święty Józef, chciałbym złożyć takie swoje pewne świadectwo, ale też jednocześnie pewien program. Jako że świadectwa winny się wiązać z pewnym programem. One temu służą. Był to rok 2020, uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Tu na dziedzińcu tego kościółka pojawiłem się z taką grupką moich przyjaciół, z którymi postanowiliśmy rozpocząć takie dzieło duszpasterstwa ludzi pracujących. Ora et labora, módl się i pracuj. Miejsce to, sanktuarium Świętego Józefa, wydawało nam się idealnym do tego, aby to dzieło tutaj w jakiś sposób osadzić. Sprawa wtedy rynku pracy wyglądała jeszcze wtedy zupełnie inaczej, to był jeszcze zupełnie inny Kraków niż ten, który jest dzisiaj. I spotkałem się tutaj z ogromnym życzliwym przyjęciem siostry Eweliny, dziś matki przełożonej. I tak wyszło ze mnie, że mam problem, czyli szansę. Otóż zdiagnozowano mi nowotwór złośliwy i to taka stopień złośliwości najwyższy. Byłem już po pierwszej operacji. Ten paskudny nowotwór zwykle kończy się dramatycznie. I wtedy siostra z takim ogromnie pogodnym obliczem, za którym stała wiara, wsadziła mi w rękę książeczkę z nowenną do Dzieciątka Koletańskiego.
I butelkę z wodą, w której to dzieciątko, ta figurka była kąpana. Jak człowiek śmierdzi trupem, to tego typu prezenty dane z taką wiarą, z taką życzliwością bierze zupełnie na serio. Wtedy się tego typu informacje bierze zupełnie inaczej. I przyznam się, że od tego czasu codziennie odmawiam nowennę do Dzieciątka Koletańskiego. Odmawiam i tą z książeczki, którą otrzymałem, a już zaczęła się w mojej głowie i w mojej modlitwie tworzyć nowa. To wszystko łączy się, ta nowenna, z Najświętszym Sakramentem, z Eucharystią, która jest w moim życiu jako księdza w sposób szczególnie obecna. Ta wiara w uobecnienie śmierci, zmartwychwstania, wniebowstąpienia Chrystusa, ta wiara towarzyszy mi przy każdej Eucharystii, ta wiara w Jego obecność pod postaciami chleba i wina i to, że od tamtego czasu przy Eucharystii z jeszcze większą wiarą mówiłem słowa, które w dzisiejszej liturgii wypowiada, słowa wypowiada trędowaty. Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. To dotknięcie Boga, najbliższe, jakie tylko jest możliwe na tym świecie, to wszystko nie tylko dało mi spokój, ale jak do tej pory widać, uzdrowienie. Uniknąłem wtedy i przez moją modlitwę, ale modlitwę setek moich bliźnich, którzy tę moją chorobę wzięli niesłychanie poważnie na ten modlitewny tapet. I dzięki też znakomitej opiece służby zdrowia trafiłem na takich lekarzy. To wszystko razem. I oczywiście jeszcze człowiek szuka wstawiennictwa różnych świętych, których bierze do tego modlitewnego raportu. Dało taki ogromny, można powiedzieć, taką ogromną łaskę uzdrowienia.
Uniknąłem chemii, naświetlań. Panu Bogu bardzo dziękuję. Ale jest to też związane z bardzo konkretnym zadaniem. Bo tak jak po którychś tam badaniach okazało się, że tego nowotwora już nie ma. Jestem w kaplicy cmentarnej, w kaplicy szpitalnej i była świetnie, cudownie oświetlona słońcem. I tak myślę sobie, ojejku, Lucek, a może podróż dookoła świata, może Wyspy Kanaryjskie, a może Ameryka Południowa. I taki wewnętrzny głos, Lucek, bierz się do roboty. Żartów nie ma, po to dostałeś drugie życie. To wszystko przekłada się, to doświadczenie wiary na duszpasterstwo ludzi pracujących. Na to, co teraz w tej chwili możemy robić dla tych, którzy rzeczywiście w tej przestrzeni pracy są dotknięci zupełnie nową sytuacją, którą trzeba przekuć na nowe możliwości, na nowe szanse. W tej całej machinie zła, która gdzieś tam jest odczuwalna jako ogrom, jesteśmy świadomi tego, że z nią po ludzku się nie zmierzymy. Ale jak to mawiała święta Teresa z Avila, Chrystus i ja stanowimy większość. I chciałbym teraz jeszcze wrócić do tego doświadczenia tego Kościoła i tej nowenny, bo muszę się przyznać, że przez lata mojego kapłaństwa, owszem, Boże Narodzenie, piękny, fantastyczny zwyczaj, oczywiście teologia cudowna, wcielenie Słowa Bożego, pięknie, cudowna rzecz. Dwie natury, prawdziwa boska, prawdziwa ludzka, w jednej osobie Chrystusa. To wszystko rozpoczyna cały proces zbawienia, cudowne podzielenie przez Boga naszego ludzkiego losu, fantastyczne doświadczenie wszechmocy Pana Boga, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych i Bóg, skoro postanowił, chce być człowiekiem, jest człowiekiem. Bóg nie robi tego dla zabawy, dla żartu, robi z miłości, żeby nas wyciągnąć z tej trudnej sytuacji, w jakiej znaleźliśmy się po grzechu.
To człowiek wiedział. Ale poprzez to regularne odmawianie nowenny do Dzieciątka Jezus zacząłem czuć jeszcze bardziej, i oczywiście przez Eucharystię i tę nowennę, że ja jestem krewnym Jezusa. Że Jego genealogia zapisana u Mateusza i Łukasza to jest również moja genealogia. To są również moi przodkowie poprzez wiarę. I że te drzwi stajenki betlejemskiej, drzwi Nazaretu są otwarte również dla mnie. I że tam mam brata, który oddał za mnie życie i dzięki któremu ja mogę mówić do Boga Ojcze. I razem z Nim mówić Ojcze nasz. Razem z Nim, z Jezusem. Że tutaj znalazłem prawdziwie piękną kobietę, której Fra Angelico powie, zbyt piękna, żeby ją pożądać. Zupełnie inna kategoria piękna kobiety. Najświętszą Marię Pannę. Ja tutaj znalazłem prawdziwego mężczyznę, świętego Józefa. Człowieka, który był odpowiedzialnym mężczyzną. I to są również i moja matka, bo tak Jezus zarządził, i to jest również mój opiekun, to jest moja rodzina, to jest mój dom. I choć miałem takie szczęście w życiu, że miałem znakomitych rodziców, że tutaj nie miałem poranień dzieciństwa, ale również ten dom jest dla mnie niesłychanie ważny. Dla mojej normalności tu i teraz. Dla moich wyzwań, które przede mną stoją. Bo dzieciństwo, a jeszcze wspólne dzieciństwo z Jezusem, nie ma nic piękniejszego. Ale wspólne dzieciństwo z Jezusem to nie tylko ze mną, ale ze wszystkimi, którzy tutaj przychodzą. Ludźmi dobrego serca, jak pasterze. Ludźmi pokornego umysłu, jak mędrcy. Niesamowite doświadczenie Dzieciątka Jezus. Tego dzieciątka, które zostało przyjęte przez Najświętszą Marię Pannę i cały czas brzmią w moich uszach jej słowa, gdy usłyszała, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Oto ja, służebnica Pańska, oto ja, sługa Pański. Nie ma innej definicji mojego człowieczeństwa, mojego kapłaństwa.
To jest to niesienie Jezusa przez nią pod sercem do świętej Elżbiety, gdzie jest spięta adoracja Boga, który jest we mnie, tak blisko, że Jego już bliżej być nie może na tym świecie, a jednocześnie przełożenie to na dobry czyn. Przecież mam wnosić w dom drugiego człowieka Jezusa. To oczekuje ode mnie Pan Bóg jako kapłana, ale chyba od każdego z nas. Nieść do drugiego człowieka, do drugiego domu Jezusa, ale w swoim sercu. Innego naczynia dla Boga nie ma. Innej monstrancji nie ma. To doświadczenie jest niesamowicie wymowne i to wszystko przekłada się na doświadczenie właśnie modlitwy i pracy. Ora et labora. To jest dokładnie to, co jest taką dewizą naszego duszpasterstwa ludzi pracujących. Tak więc jeszcze raz dziękuję Panu Bogu za to doświadczenie choroby, za to doświadczenie tego miejsca, tej nowenny, wspaniałych ludzi, którzy w mojej intencji modlili się i modlą się, za to doświadczenie takiej łaski Pana Boga, która jest dana, ale którą trzeba też przełożyć teraz na bardzo aktywne, dynamiczne życie. I zakończyłbym tą swoją wypowiedź taką w krótkim dwuwierszem Adama Mickiewicza, który od dziecka przylepił się do mojej mózgownicy i który coraz bardziej w moim życiu zaczyna odgrywać rolę. Wierzysz, że Bóg zrodził się w betlejemskim żłobie? Biada ci, jeśli nie zrodził się w tobie. Bóg zapłać.